Hej, dzisiaj będę recenzjowała książkę Magiczne drzewo, Czerwone krzesło Andrzeja Maleszki. Oczywiście mam prawie wszystkie książki z tej serii, więc tutaj jest bardzo ciekawa. Opowiada właśnie o tych zdarzeniach takich magicznych i jakby to jest takie w moim typie. Tam nie, że tam na przykład oni coś zrobią i to im się uda, tylko to tak stopniowo im się po prostu, to jest takie realistyczne. Jakby tak było, to by było tak. I w ogóle to jest takie mega fajne. Te magiczne drzewo jest w ogóle przepiękne. To jest powieść bestsellerowego cyklu Magiczne drzewo. Niesamowite przygody, niebezpieczeństwa i magia, moc ze światła i wielka fala tsunami, latający dom, olbrzymi lew i sto wyczarowanych psów. Fantastyczna opowieść o dzieciach, które znalazły krzesło spełniające życzenia, te dobre i te złe. Powieść otrzymała nagrodę I B I dla najlepszej książki roku dla młodych czytelników. Więc ja serdecznie polecam naprawdę. Opowieść Magiczne drzewo są podstawą znanego na świecie cyklu filmowego nagrodzonego Emmy telewizyjnym Oscarem za wyobraźnię, mądrość i humor. Ta książka jest bardzo, bardzo czasami taka humorystyczna. Można po prostu się w niej wciągnąć i to jest takie po prostu fajne. Ja też czytałam już chyba wszystkie, teraz akurat czytam Pojedynek, bo nie czytałam to tak stopniowo, a teraz właśnie wyszła nowa jakby książka z tego cyklu i też muszę ją oczywiście przeczytać. A teraz coś o Andrzeju Maleszce. Andrzej Maleszka, reżyser filmowy, autor powieści i scenariusz, jest zdobywcą wielu nagród na międzynarodowych festiwalach. Jego filmy i powieści są pełne fantastycznych przygód, a jednocześnie opowiadają o ważnych sprawach. Każdą powieść można czytać niezależnie, nie znając innych części. Na przykład tutaj mamy Magiczne drzewo, to jest naprawdę strasznie polecam. Są przepiękne obrazki. Tutaj akurat pokażę jeden, są takie bardzo fajne. I tam na przykład, nie będę wam zdradzała, ale no jest, że te dzieci tam mają przygody, takie rodzeństwo we trójkę po prostu z tym lwami. Nawet dom im odleciał, że to jest aż niemożliwe, że tak można mieć wyobraźnię i tak to wszystko po prostu y, stworzyć. Ja na chwilę zatrzymam i pójdę wam po jeszcze drugą część, po inną część. Niestety akurat nie mam, y, tylko nie mam Tajemnicy Mostu, a tak to wszystkie mam, to następne to pójdę po Olbrzyma. I oto mamy Olbrzyma, bardzo fajna też tutaj jest Gabi, jest też bardzo, i to bardzo mi się spodobał ten właśnie gadający piesek od nas pod nazwą Budyń, jest bardzo słodki i śmieszny, to też mnie tak bawi, gdy on tam gada o tych kiełbaskach i w ogóle, więc to jest też bardzo śmieszne.
Też bardzo fajnie się to czyta, gdyż to nie jest nudna książka i można się naprawdę wciągnąć. Tam nie jest tak, że kładli się do łóżka, że spali i w ogóle tam jest akcja za akcją. Coś się ciągle dzieje i to jest takie fajne, nie? Ja nie lubię na przykład takich książek, ale tutaj mamy, właśnie tutaj wam pokażę, tutaj jeszcze, też o Andrzeju Maleszce. No i naprawdę bardzo mi się podoba. Tutaj też jest fajne, że można czytać niezależnie od serii, gdyż na przykład tutaj mamy ważne informacje, tutaj z tej strony zawsze są ważne informacje i jak na przykład nie znacie i nie wiecie, o co w nich chodzi, e, jakieś tam tekście lub coś, to możecie tutaj sprawdzić, tutaj wszystko piszę. Na początku lepiej sobie to przeczytać, jak nie czytacie, no e, właśnie czytacie niezależnie od części, więc to jest naprawdę bardzo fajna książka. Jeszcze wam pokażę jedno. O, jeszcze akurat wyciągnęłam pierwsze lepsze, to jest Cień Smoka Andrzeja Maleszki. Tam ciągle się dołączają nowi bohaterowie. Tutaj już będzie na przykład taka dziewczynka nowa. To będzie akurat bardzo ciekawa historia. Ja najbardziej, szczerze mówiąc, wciągnął mnie Cień Smoka, więc go serdecznie polecam. I jeszcze tam ciągle dochodzą nowi bohaterowie. Na przykład jeszcze tu dojdzie bohater pod nazwą Alik, gdzie też serdecznie w ogóle bardzo mi się to spodobało. A tutaj też przyjdą tacy dwaj bohaterowie, trochę młodsi od reszty, ale też będą teraz bardziej o nich właśnie, bo następna część. Niestety nie mogę wam jej pokazać, ale na naszym Instagramie za niedługo powinno się pokazać zdjęcie, tylko muszę przeczytać pojedynek, który pokażę. A oto książka, którą teraz czytam pod nazwą Pojedynek. Ja też muszę powiedzieć, bo przez chwilę mnie nie było. Można tą nową książkę za niedługo znaleźć na Instagramie, tylko ten pojedynek przeczytam. No już pokazywałam chyba, ale jeszcze raz pokażę pojedynek. Na razie przeczytałam tylko tyle stronek, ale więc nie mogę wam jeszcze dać o nich recenzji, ale zapowiada się świetnie. Też dawno zrobiłam sobie od tego przerwę, więc dość długo nie czytałam, ale teraz właśnie wracam do czytania, jeszcze tutaj Tajemnicę Mostu przeczytam e, i tą nową serię, tylko muszę przeczytać ten pojedynek. I oczywiście jak wyjdzie ta now-, jak kupię tą nową serię, e, tą nową książkę, co ja gadam jakąś serię, e, to oczywiście wyjdzie na Instagramie. A teraz niestety czas mi się skończył, więc pa!